Władze chciały zatrzeć prawdę, stan wojenny wprowadzili. Chcieli zmusić nas do ciszy, lecz na opór natrafili.
Refleksja jest jedna. Cudnie, cudnie, że do tego doszło, bo bez Solidarności, to jest hasło może banalne, ale nie byłoby wolności.
Może najpierw poprosimy tego, kto powinien naprawdę zacząć to dzisiejsze nasze spotkanie. Andrzej Kołodziej, charyzmatyczna, legendarna postać gdyńskiego sierpnia. 19-latek, który właśnie stanął na takim wózku i swoim głosem, swoją charyzmą przekonał gdyńskich stoczniowców do strajku. Panie Andrzeju, prosimy o głos.
Ten strajk i wygrana tego strajku, czyli Solidarność, jest największym osiągnięciem mojego życia i to ciągle powraca.
Zapraszamy jutro godzina 16:15.
Gdynianie, przystępując do strajku, mieli w pamięci grudzień 70, który był tu bardzo żywy. Wspomnienie tych wydarzeń było bardzo żywe i bolesne. I przystąpienie do strajku właśnie w Komunie Paryskiej wymagało dużo odwagi i determinacji.
Zapraszamy jutro godzina 16:15. Promocja książki Solidarna Gdynia, sierpień 80. Zapraszamy jutro godzina 16:15. Promocja książki Solidarna Gdynia, sierpień 80. O godzinie 16:30.
15 sierpnia miałem stawić się pierwszy dzień do pracy w stoczni imieniem Komuny Paryskiej w Gdyni. Stawiłem się do stoczni, ale już nie do pracy. Tego dnia zorganizowałem strajk i już później niestety nie miałem okazji popracować w stoczni.
Po 30 latach od strajków gdyńskich okazało się, że w świadomości ten temat mało funkcjonuje. 2 lata temu ukazała się książka Andrzeja Kołodzieja, wspomnienia jego ze strajku. I ze zdziwieniem żeśmy wysłuchiwali uwag różnych gdynian, którzy po raz pierwszy dowiadywali się, jak to było w środku. W związku z tym postanowiliśmy przybliżyć jeszcze ten temat od innej strony.
A mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg.
Mnie najbardziej denerwują, powiedzmy, takie legendy, no mity, które funkcjonują w społeczeństwie, natomiast nie bardzo to jest rzeczywiście zaprawione prawdą.
Ja miałam taką intencję, żeby przybliżyć ten temat gdynianom, Głównie w tym celu, żeby szukać tych korzeni gdyńskich, żeby to budowało naszą tożsamość i świadomość, bo tamte czasy Solidarności, ten zryw, ten wielki wysiłek, to jest rzecz bardzo wartościowa i gdzieś to na dnie duszy jeszcze na pewno tkwi.
Gdynia była niezwykle solidarna i ta pamięć tamtych dni jest po prostu fantastyczna, że potrafiliśmy być dla siebie tacy, tacy dobrzy, tacy współczujący, tacy, tacy pomocni sobie wzajemnie. I to najbardziej pamiętam, gdy ktoś mnie pyta o sierpień 80 roku.
Nie ma tu pobudki. Przyszliśmy ledwo. Tu już uciekać chcę. Herbaty zrobię. Dobra rzecz pobudki. Ja w ogóle nie Tu już uciekać chcę. Herbaty zrobię. Dobra rzecz pobudki. Ja w ogóle.